Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i po mojej prawicy jest mój waszej lewicy, mój serdeczny przyjaciel, współkompan wspólnej rozgrywki, Tomek Działowy. Przywitaj.
Witam, witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych przed ekranami komputerów.
Mam nadzieję, że będziecie świetnie się z nami bawić, bo planujemy kolejną świetną rozgrywkę. E, mam nadzieję, że ostatni materiał bardzo Wam się podobał. Jeżeli nie widzieliście, link do playlisty całych naszych zmagań znajduje się w opisie. Postaram się również, żeby był w adnotacji, lecz nie obiecuję, bo bywa ten YouTube taki trochę czasami żartobliwy, niepokorny, taka dusza trochę niepokorna i niekiedy zapomina tego zrobić.
Niepokorny taki.
Możemy tu żywiołaki powietrza.
No wyglądają głupio strasznie.
No, trochę tak. Mogłem je w sumie rekrutować wcześniej, jak nie miałem tej armii, tak sobie potem się zastanowiłem, jak miałem problem z armią. Mm, mam nadzieję, że Wam się podobał ostatni typ materiału. Narzekaliście, że było mało śmiesznie, więc tym razem wtedy postaraliśmy się zrobić bardzo śmieszny materiał. Mam nadzieję, że Wam się bardzo podobał. Nam się podobał bardzo. Bawiłem się wybornie przy tym materiale i oczywiście mając to na uwadze, mam znów ze sobą sok pomarańczowy. Nie wolno przesadzać z różnymi um, używkami, dokładnie.
Używkami.
Dobrze, użyję runy. O, super. Bardzo dobry ruch. O, ale on jest silny.
Myślę, że to było dobre posunięcie w tej walce.
Bardzo celny ruch. Tak, tak mi się właśnie wydaje. Spróbujmy rzucić tutaj. Może wejdą wyniszczające. O, udało się. Niestety zginął jeden awanturnik. Szkoda, szkoda bardzo. No ale cóż, będziemy musieli z tym jakoś żyć. Użyjemy.
Wchodząc do walki należy liczyć się ze stratami.
Dokładnie. Dokładnie tak. Mając to na uwadze oczywiście, kontynuujemy niezrażeni walkę. Nie powinno już nam przysporzyć większych problemów na ten moment, tak mi się wydaje. O nie, nie udało mi się go zabić.
Kurczę.
Kurczę pióro. Bardzo dobry soundtrack, bardzo dobry. Bardzo mi się podoba.
Cenię serię Heroes właśnie za soundtrack.
Mhm.
Obydwaj cenimy.
Obydwaj, gorąco. Jak widzicie, moja armia jest dosyć mała, ale słuchajcie, mam dla was pewną poradę. Jak mówił wybitny strateg Sun Tzu, jedyną obroną, jeżeli szykujesz się do wojny, em, zjebałem na ryj. <clears throat> Jak mały wybitny strateg Sun Tzu, najlepszą obroną jest atak. E, zatem, jeżeli macie problem z przeciwnikami i z dużą ilością jednostek wroga, wystarczy, żebyście mieli w zamku trzydzieści tysięcy sztuk złota, po trzydzieści każdego surowca mniejszego i po pięćdziesiąt surowców klasycznych.
I dwadzieścia trójników.
dwadzieścia trójników, przyda wam się jeszcze pilarka ręczna. Jeżeli macie te wszystkie rzeczy, nie przejmujcie się, scenariusz nie jest jeszcze stracony. Z tym wszystkim przechodzimy do okna rekrutacji i naciskamy dwa razy lewym przyciskiem myszki, rekrutując jednostkę. Z tym, z tym ognistym smokiem każda walka upiecze się po waszej myśli.
Ale zepsułem. Powinienem ten żart powiedzieć jednym ciągiem, bo się zacząłem śmiać. Nie powinienem tego zrobić.
Nie powinno tak być.
Nie powinien tak. Kurczę, muszę dużo tych...
Może Gildia Magów? Czy...
Wiesz co, nie potrzebuję, bo jeszcze mi nie ma zamku i sobie tą jednostkę niepotrzebnie zrekrutowałem, ale, ale potrzebowałem jej do śmiesznej opowieści.
Okej.
Do dobrej porady.
Poświęcamy się, żeby materiał miał wyższą wartość merytoryczną.
Bierzemy przykład z bardzo do...
O, dziesięć.
O Jezus Mario! Bierzemy przykład z dobrej... O ty! To chyba z tamtej strony jednak trzeba przejść do tego. O!
Um, a tutaj też coś jest. Przejdziemy sobie.
Naciśnij myszką, jak się tu idzie. Od dołu, ty, spróbuj tędy.
No.
No, od dołu. Co to są?
Ty, ale tu jest całkiem sporo.
Wilki. No. Masz płaszcz.
Nauczy zaklęcia.
Nie, lwia grzywa.
Mam taką lwią grzywę trochę.
Mhm. <laughs> Lwie zakola chyba ma.
<laughs> Lwie zakola.
<laughs>
No proszę.
Chcesz ulepszyć sobie już?
Nie.
How about no? Druidów możesz sobie ulepszyć.
Mm.
Są fajni. Masz dwa typy. Nikogo nie pamiętam, którzy są lepsi. Obydwaj walą czarami.
Ci fajnie wyglądają, bo mają duże poroże.
Niech będzie. Ale chyba drudzy byli lepsi. Nie jestem pewien. No nic, po potestujemy. E, ludzką rzeczą jest się mylić, prawda?
Errare humanum est. Jak mawiał wybitny yy, wikipedysta.
Mhm. Encyklopedysta nawet.
Celnie doświadczenie.
Mhm. Te podróże kształcą. <laughs>
<laughs> Można by Wojtka Cejrowskiego zaprosić na odcinek.
Tak, tak. To by był dobry pomysł.
Ale tutaj przez te pole bitwy to raczej by boso nie przeszedł. <laughs>
<laughs> Ojeju. O kurczę, Tomek.
A, bo mógłby na przykład spierdolić się w przepaść.
<laughs> O, to by było dopiero, co? Z tym Wojtkiem wtedy.
Jakby spadł nasz Wojtek.
Kula ognia. Ale bije. Pozdrawiam bardzo, ja bardzo pana Wojtka cenię. Za jego działalność i programy, bo są bardzo dobre i merytoryczne. Tak samo jak ten materiał.
Bardzo.
Jest również bardzo dobry i merytoryczny.
Ten jest nawet trochę bardziej.
To jest nawet troszeczkę bardziej. Ale nie przejmujcie się, robimy to wszystko dla was. Tak, żebyście... O, widzisz, uderzyłem go łapą. Taką dużą łapą, misiową łapą go przytulił.
Misiowa taka łapka.
Przytulił go tak troszeczkę. Jak misiu. Ale pamiętajcie, jak spotkajcie misia, to nie musicie się do niego, nie powinniście się do niego przytulać, bo może się to dla was skończyć źle. Jak pewnej pary w U S A, której historia została opisana w Nagrodach Darwina, i tutaj, broń Boże, nie żartuję, została opisana w Nagrodach Darwina, właśnie wybrali się gdzieś na górę, e, oddać się radosnej e, rozrywce uprawiania stosunku płciowego. No i uprawiali go na górze e, pewnej, no i rozpętała się wtedy burza i w czasie tej burzy piorun uderzył w górę, na której właśnie wtedy radośnie sobie baraszkowali. Piorun sprawił, że partnerka zginęła, partner został wraz z niej, jego członek wraz z prezerwatywą stopił się w niej i został do niej przywiązany. Następnie chwilę po, tej, po tym deszczu właśnie pojawił się tam misio i zjadł partnerkę na oczach tego mężczyzny. Później dopiero jakoś po paru dniach się wyzwolił. Taka historia.
Taka tam zabawna.
Chyba skądinąd, skądinąd chyba jest w ogóle prawdziwa.
Troszeczkę <laughs> chyba zbyt brutalna jak na te odcinki nasze, kolego mój.
No może tak, ale chciałem...
Uuu, twarde te wilki są.
No bo jest ich dużo, przywiąże się drzewcem i sztos. Nie wiem. Weź teraz zimpregnowaną go strzel. Nie, swoją drogą to chyba jest w nagrodach Darwina, było kiedyś taka historia.
Tak?
Mhm. Brzmi bardzo groźnie. Myślę, że możesz drzewcem uderzyć na miękko. No dobra. To by cię nie zabrał. dwadzieścia trzy.
No, dwadzieścia trzy, to już nie ma o czym mówić.
I stoi w miejscu. No.
Mhm.
On ma... Aha, bo wilki wzywały kolejne wilki, racja, już pamiętam.
Uuu.
One są dlatego irytujące.
Dobra, oddał. No, jeszcze trochę zbierze. No, jeszcze trochę zbierze. Plus miałem teraz plus dziesięć procent.
Mhm, ten...
Dobra, zabity. Szczęście, pięknie.
No ten chyba już...
I ty dobij. No, niekoniecznie.
Na szczęście weszło.
Szczęście. Dobrze. Bezbłędny strzał.
Nie, nie, nie wiesz, nie wiesz. Żebyś miał ten, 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 to, to, tą umiejętność, którą wymyśliliśmy.
Lepsza logistyka chyba z tego, co tu mam.
A, i jeszcze się wszyscy czepiają, że mówię wziąć. Wziąć.
No to widziałem też komentarze takie.
No właśnie. Będę mówił e, bardzo poprawnie, bo poprawno będę sobą.
Bądź sobą.
O, tu masz kapliczkę czarów.
O, proszę, jaka lwie grzywa.
O, tu już masz dwa ze zestawu.
Zwiększa morale o dwa, zajebiste.
Ty już tych morali trochę masz chyba zebranych.
No i morali i szczęścia.
No, bo szczęścia to ty masz przede wszystkim z bohatera.
Morale trzy, szczęście dwa. W ogóle, no ślicznie, ślicznie.
Mm. O, patrz, zielony wyszedł. O, dzień dobry.
O, może być źle.
Bardzo źle, pewnie dostaniesz <laughs> pierdol.
<laughs> Kurwa, dostanę po ryju.
<laughs> Nie, serio dostaniesz pierdol. I to tak ostro.
I go nie zauważyłem wcześniej.
No bo wyszedł z teleportu pewnie przed sekundą.
No nie, no to ale to w mojej turze powinien się spełnić.
No mogłeś przed turą. Możesz wczytać autosave może, co?
No dobra, no. A tu może przejdę? Nie sądzę.
Nie, nie sądzę. Możesz wczytać autosave ewentualnie.
Nie, nie powinno się takich rzeczy robić.
Nie, nie powinno się takich rzeczy robić. Najwyżej dostaniemy e, w pierdol. No spróbuj.
Takie bęcki.
Węcki. Nie masz magii przywołania. Ej, nie, może być ostro, bo ci trochę skopię tyłek.
<laughs> Dobra.
Rekrutuj ile się da.
Mhm.
Ze wszystkiego. Jakby stracił tego bohatera, to by było słabo. No, kliknij, rekrutuj wszystko.
Ucieknę w razie czego i go potem odzyskam.
No tak, rekrutuj wszystko, naciśnij i tyle. U, naciśnij.
O, popatrz.
No nie wszystko się udało. Usuń gobliny na pewno z armii, żeby ci nie blokowały slotu.
Nie wszystko.
No, powiem ci, jak stracisz tych czterdziestu łuczników, to zaboli.
O.
Kurde, nie, w sumie do dupy to zrobione jest, wiesz? Bo powinieneś zostawić sobie pieniądze na kapitulację.
Na kapitulację trzeba mieć pieniądze.
No. Wtedy byś mógł z tą armią wrócić tutaj.
Albo komputer się zgodzi. No tak.
No, zawsze się zgadza.
No dobra. Bywa. Stracone.
Trochę słabo. Zielony, atakujecie? Tak, atakuje.
No to wpierdol. Oj, oj, oj.
No, nie jest aż taki silny. Nie przesadzajmy.
Dwa cyklopy.
No.
Dobra, teraz tak.
Impregnowana na pewno. Musisz mu wkładać tyle strat, ile ci się uda.
Teraz pytanie w kogo? Kto tu jest najsilniejszy? Sześciu wpierdoli tylko.
Centaurów bym walił.
Bo centaury będą strzelać.
Na pewno bym walił centaura w pierwszej kolejności. O, cholera!
O, ale on ma obrony jebane.
A, może mieć łamanie magii. No, dziesiąty poziom. Naciśnij dwa razy na centaura prawym przyciskiem. Nie, w sensie na pasku. Na pasku na jednostkę naciśnij dwa razy prawym przyciskiem.
Gdzie jest centaur? Nie ma.
Nie wiem, naciśnij jakąkolwiek. Jeszcze raz. A, mają tylko to. Hmm. No tylko atak.
Dobra, ostrzeliwuję tego.
No zdecydowanie, może szczęście wejdzie. No, akurat jak powinno wejść, to nie weszło.
Mm. To nie weszło. Dobra, mam tak, no jeden tancerz teraz to się opta. Dobra, teraz on się rusza.
Drzwi. Kiepsko.
Dobra, idzie. No drzewcami nie wychodzę, nie ma sensu. Cyklopy. Dobra, ruszyły. Pierdolę. Dobra, jakoś tak.
No się super zablokowali.
Myślę, czy, czy... No nie ma sensu tak.
W sumie nic nie zrobisz mu nawet.
Jedną wiwernę ewentualnie mu chociaż tu zabić.
A cyklopa możesz mu związać?
Czy jest sens związywać cyklopa?
Zadasz mu dziesięć dwadzieścia pięć obrażeń. Jakie on ma statystyki, że ty mu takie małe obrażenia zadajesz?
trzydzieści obrony.
Na ty? Ile masz ataku?
dwadzieścia siedem.
Nie przesadzałbym, żeby takie małe były. Chociaż. No może tą wiwernę powiąż.
No ma jakoś bardzo dużo tego, te, tego defense.
Powiąż tą wiwernę mu.
No nie ma, on ma dwa obrony. No. Nie ma. Może kwestia szał, który blokuje, tak?
A nie wiem, czy ty widzisz szał w sumie. Może, może nie widać go, no.
No właśnie, chyba nie.
Racja, szał mu zblokuje pewnie obrażenia.
No. Myślisz, że spróbować go związać strzelcami, zestrzelić?
Jednego?
Zbiję mu szał teraz. Spróbujmy to zrobić. Nawet może nie jednego.
Tak, sześćdziesiąt dwa punkty szału stracił.
Nawet może nie jednego.
Może jak szczęście wejdzie, to będzie dobrze.
Chociaż...
No spróbuj może zbić mu to do końca. Jak będziesz miał oblężenie, to będzie ci łatwiej bronić, jeżeli nie będzie miał centaurów, nie?
Tak, masz rację. A tego spróbujmy jednego zestrzelić impregnowaną z błyskawicą.
No na przykład, może będzie. No spróbuj.
sto czterdzieści pięć obrażeń ze strzały.
czterdzieści cztery tylko, bo ma łamanie pewnie czarów.
Mm.
Dostaje mniejsze obrażenia z tego.
No, jeszcze może strzelcą się... Nie, nie uda się już strzelcą raczej. Chociaż...
Strzelcy, co zrobisz? Nic.
Zresztą wiwerna już ci stoi, więc...
Mm. Ale drzewiec twardo stoi. Natomiast moje przekonania twardo stoją.
No, no na pewno, no.
No nic, no muszę tłuc wiwernę, nie? Nic nie zrobię. Co zrobisz?
No jedna zeszła. Pięciu zabitych. Boli.
Pregnowana błyskawica. Spróbujmy dobić mu tego jednego cyklopa. O, dobra. Chociaż tyle, nie?
Mm.
W sumie jeden cyklop i wszystkich strzelców mu zabiję, więc on teraz tej armii...
No ale tracisz w cholerę armii, nie?
No jasne, że tak.
Bij w tego, tego cyklopa. Tylko nie, nie rusz się, bo wtedy stracisz oplątanie. Z tej samej pozycji musisz go zaatakować.
O, tu nie jest. Obrócę sobie.
Jest proste. Obróć się i zaatakuj. O tak.
Myślisz, że nie lepiej wpierdola walnąć?
Nie sądzę.
Tego i tak nie dobiję, a tu zawsze mu coś stracę pizdę.
No to dobra, to dobra, to zwiąż tylko wpierdola z tej samej pozycji. Bo zaraz zwiążesz chyba trzecią jedną.
dwa zero jeden.
Czemu nie uderzyłeś pierdola, tylko uderzyłeś tego obok?
Pierdola uderzyłem.
Nie, uderzyłeś tego podżegaczem wpierdolę.
Tak?
Tak, ja bym raczył już uciekać, bo w następnej turze zobacz, jak on ma teraz pasek, on cię zaraz zabije.
Tak, on nie zabije. Czyli teraz robię tu.
No spróbuj, nie masz pieniędzy chyba na kapitulację. Za mało złota.
Mhm.
Uciekaj.
dwa tysiące siedemdziesiąt.
No.
Dobra, ale ucieczka też sprawia, że będę mógł bohatera...
Tak, bohatera odbudować, o ile nie będzie początek tygodnia.
A, bo na początku tygodnia...
Resetują się bohaterowie. Jeżeli uciekniesz siódmego, jest pierwszy dzień, to się resetują bohaterowie. Nie wiem, czy to w piątce poprawili. O, ja też usłyszałem teleport, już otwarty.
E, mm, ty jesteś pierwszy, czyli jest siódmy dzień. Na styk ci powiem.
Powiem, powiem ci, że
Nie jest kolorowo.
jest przejebanie. Chyba pierdol dostajemy. Dobra, pędzę po armii i biegnę do ciebie.
No z tym jednym to bym sobie poradził, ale jak mi drugi teraz przyszedł...
No, nie wiem, czy się obronisz. Chyba się nie obronisz. Nic.
Najwyżej umrę, no.
Wysłałem ci całość. Zobaczyć, ile ci się uda zrekrutować.
Dobra.
Może nie dojdą jeszcze w tym tygodniu do twojego zamku.
To byłoby zajebiście. Wtedy bym się obronił.
No, to też nie jest takie oczywiste w gruncie rzeczy.
No ten zielony tam to już ma gówno, a nie armię.
Ma grupę sukubów od choćby. No ładne, takie małe, solidne armie, jakie powinno się mieć na tym momencie, o tak powiem.
Mhm, okej.
Ale tylko po prostu ciebie złapali, że tak powiem, off guard, nie?
Mhm. Eee.
Jest Osir. Z artefaktami, ze wszystkim, no zdecydowanie.
Dobra.
Rekrutuj wszystko.
Całość powinna się udać, tak.
Na luzie, tylko chodzi o to, że teraz masz następny dzień, nie?
Mhm.
Ulepsz co się da jeszcze, jak się coś uda.
Ruchałka. Smoków nie ulepszę już.
osiem tysięcy, żadnego nie zbud nie ulepszysz.
Nic nie ulepszę.
Jednoróg.
Też raczej nie bardzo.
Gildia magów, a masz gildię magów.
Może gildię magów.
Spróbować. Zamień tylko teraz, ustaw ulubione jednostki.
Już walczyłem z nimi, więc może coś będzie ciekawego.
No, ale chyba musisz wygrać z nimi. Ale walczyłeś gdzieś tam na polu bitwy, czasem z nimi.
Szukaj, dalej powinien być. Goblin, centaur. Wszystkie jednostki dalej. Nie, tylko ty lewy.
Nie.
Dobra. Szamanek nie miał, miał podżegaczy na pewno.
Dobra, więc tak.
Dużo. Co on tu jeszcze miał? Yy, gobliny.
Gobliny na przykład.
I jeszcze masz jeden cel. Yy, Inferno, rzeczywiście.
Inferno było.
Co było z Inferno? Tego, największy.
To na pewno miał. Dobra. Przenieśmy zatem sobie armię tutaj na B M
Na pewno tą drugą bohaterką, że tak powiem, wybiegnie jako, wiesz, zmyłka. Gdzieś tam pobiegnij po prostu nią daleko.
Mhm.
No,
Żeby po prostu on się zdążył zrekrutować, nie?
biegnie w moją stronę najwyżej.
Tutaj, nie?
No, na przykład. Możesz karawany puścić?
Słusznie.
A nie, nie puszczaj, bo masz, zaraz będzie rekrutacja, lepiej zrekrutować lepsze jednostki niż tam, wiesz, czternaście rusałek, czy tam, które mogą zostać ustrzelone.
Mm, poza tym karawana nimi mogą po drodze zestrz.
Tak, mogą ci ustrzelić.
Chcę zobaczyć, e, jak mi gra pokaże.
Szanse?
Mhm, ciekaw jestem. Bo do tego to będzie łatwy.
Na tego może być średni, a na tego może być wyzwanie cały czas.
Średni. No, gdzie on jest?
Średni.
Średni.
Poczekaj, tygodniówka wejdzie. Może ja ci wyślę jeszcze raz mój cały hajs, weźmiesz wszystko i spróbujesz pogonić?
Zrekrutuję ich pogonię chyba. No ja mam trzy smoki i zaraz wejdą kolejne, więc w gruncie rzeczy on miał diabły, tamten nie.
Miał, miał, miał.
Miał.
Mało diabłów. Pewnie ma z dwa, trzy diabły, tak obstawiam. Kurde, no to się gorąco zrobiło.
Atmosfera jest taka, no, cieplutka.
Przyznacie szczerze, że ten odcinek się robi coraz bardziej emocjonujący, widowiskowy, można by nawet powiedzieć.
Widowiskowy. Nie dobiegł.
Bingo.
Dobrze.
Idą do ciebie akurat. No to pięknie, no spoko.
O.
Ustrzelisz ich zaraz.
Co, mogę im wyjść naprzeciw nawet.
Tylko ja się nie wiem, czy powinieneś wychodzić, bo oni ci wtedy mogą miasto ustrzelić.
Zobaczmy, jak z ruchem będę. Mam niby logistykę na drugim poziomie, ale...
Nie sądzę, żeby oni tak szybko przybiegli w gruncie rzeczy. Dobra, ja ci puszczę na pewno cały mój hajs. Bank po raz kolejny ci puszczę.
Mhm.
Żebyś miał...
Jak się chyba nie zrekrutuję ze wszystkiego, to może...
No nadal, ale lepiej, żebyś miał więcej.
Surowce jakieś też? Przecież nie ma sensu, bo to są tam grosze takie.
Nie, to jest sprzedawanie. Lepiej artefakt sprzedaj jakiś niepotrzebny w, na targowisku.
Mhm.
To w sumie lepiej na tym wyjdziesz.
Dobra, zobaczmy.
Sprzedaj, zacznij od sprzedaży artefaktu.
Ty no, osiemnaście tysięcy ma. Wcale nie ma tragedii.
Zobacz, czy ty w ogóle dobiegniesz do niego. Weź wyjdź przed miasto, żeby potem nie było zonku.
Poczekaj.
To na pewno możesz sprzedać, bo to było bez sensu.
A.
trzy i pół glocka.
trzy i pół.
Ten mieczyk możesz sprzedać na luzie.
dwa i pół.
Ta runa chyba ci nic nie dawała, o ile się nie mylę. No nie, zwiększy ci. Dobra, to zostaw ją. Siła czarów.
Zwiększa siłę czarów.
Zrekrutuj wojnę. A, zobacz, czy możesz dobiec.
On jest w sanktuarium.
Nie, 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 nie.
Nie, czekaj, czekaj.
Tu stoi jeden, tu stoi drugi. Może ci się dwie bitwy uda nawet przeprowadzić.
Rekrutuję się i lecę.
Rekrutuj się ile.
Najwyżej będę swoje miasto odbijał, w którym nie będzie prawie. Chociaż nie. No dobra, najwyżej będzie śmiesznie.
No, kto nie ryzykuje, to nie. To trzeba będzie tę bitwę dobrze rozegrać.
Mhm. Wszystko się uda.
No, spoko.
Zajebiście. Kurwa.
Dobra, teraz, <clears throat> tylko mówię, teraz tą bitwę będzie trzeba mądrze rozegrać. Coś jeszcze możesz? Wiesz. Może wejdzie coś ze zniszczenia fajnego. Kamienne kolce, błyskawica, no to miałeś. Krąg zimy. Okej. Masz magię zniszczenia, nie? Masz magię zniszczenia, ale nie masz zimy, ty masz te piorunów, jesteś mistrzem piorunów.
Tak, powinienem mieć. Mhm.
Dobra, nieważne, okej. Nie, nie tutaj.
Aha, to są stwory.
Tutaj są wrogowie.
Tego zbij. Śmiertelny? A, bo drugim bohaterem.
Aha, nie ten bohater.
Jaki teraz? Średni dalej. Średni.
A może czekać? Chyba bezpiecznie będzie tu poczekać.
No, zaczekaj.
Najwyżej niech oni podejdą, to do nich wyjdę.
Zobaczymy, co zrobią, no.
Jasne.
Kurde, to nie wiem, czy to nie jest za...
Poczekaj, no robi ruch, więc podejrzewam, że może być zaraz walka.
Nie, chyba nie uderzy. Ze średnim się będzie bał uderzyć na miasto, myślę.
No popatrz.
A, bohatera ustrzelił ci.
Bohatera. No dobra, tego niech se zabije. A, ten ustrzelił.
No to strzel go czarem, masz świetny czar.
Dobra. Czyli zielony pobiegł tam.
To znaczy, że pojechał w lewo. No i pytanie, co żółty.
Spoko, to żółtego mogę złapać teraz. I żółtego mogę sklepać na ryj. Pokaż, jak to wygląda, jestem ciekaw. Przejmuję.
Żółty uciekł daleko, czyli nie dojdzie do twojego miasta na spokojnie, czyli zielonego spokojnie bij.
Zielonego tłukę po ryju.
Bo żółty zwiał tutaj, a on nie zdążył.
I żółtego gonię i odbijam kopalnię.
On był, zobacz, on stał gdzieś tutaj, nawet jeżeli gdzieś poszedł jeszcze, to nie, nie masz tyle ruchu.
Spierdolił.
Nie masz tyle ruchu.
No.
Czyli spokojnie możesz mu skopać dupę. A ja nie mam drugiej kopalni złota chyba zdobytej, wiesz? Tak właśnie patrzę.
Szkoda tych czterystu łuczników, ale...
No, szkoda ich. Szkoda, bo ich miałeś pozbieranych. Ładną ilość nawet.
Spoko, przecież zaraz jak karawany puszczę.
O kurde.
Karawany z dwóch tygodni teraz mi wjadą z łucznikersami.
Mhm. Nie ulepszyło się. Źle. No, zaczekam tydzień. Dzień w sumie. Poczekaj, gdzie ja mam drugą kopalnię złota? Może jeszcze tak sobie rzucę szybko okiem, zanim się ulepszę. Tu jest druga kopalnia złota. Średni? U.
Na średnim to na luzie pokonuje się w tym momencie.
Tak, tylko tam są magowie, którzy mogą porobić tata. Ja jestem wolny, po prostu o to chodzi. Nie mam tych piorunów, które są właśnie szybkie.
Jasne.
Coś jeszcze możesz wziąć? Ulepszyć aras wojennego tańca możesz? Aras wojennego tańca?
Mogę, coś tam niby może poulepszam. Trzy klocki? Nie sądzę. No proszę. Ci?
Fajnie.
Oni są się niewidzialni, tak?
Zwinność. Im dłużej przebiegnie, tym ma więcej yy, obrony.
Dobra, czas komuś pierdolić.
Już zapisz grę, co?
Nie, to. Nie robimy takich rzeczy.
Dobra, no to wjeżdżaj.
Po pierwsze, dziewczyno, nie straszę ciebie pierdolem. Za te chuje w dupie.
Dobra, teraz poustawiać tę armię trzeba było mądrze. Dobra, chyba dobrze stoisz. Możesz tym czarem walić, ona ma czar.
I co on robi? Rój os.
Zadaje obrażenia, zdejmuje szał przede wszystkim, o to chodzi. Eee...
Eee, nie ma strzelców.
Pałkaj. Wiwerna. I tak musisz szałką im pozdejmować i tak.
No chyba tak.
I pamiętaj, nim czekasz na jak najdłuższym dystansie, żeby jak najdłużej przebiegł. Czyli teraz waitujesz.
Mhm. Jednorogi. O, osiemnaście jednorogów.
Czar, czary on ma.
On ma czary.
Błyskawica.
dziewięćdziesiąt trzy, ślicznie.
A, on ma, poczekaj, weź, weź, zatrzymaj. Prawy przycisk, naciśnij prawym przyciskiem na to. Eksperckie roztrzaskanie pierścienia ochrony przed błyskawicami. A ile walniesz w takim razie normalnym atakiem? Nim.
On strzela też? sześćdziesiąt jeden, sto osiem.
Dużo więcej niż ty, bo tam waliłeś dziewięćdziesiąt trzy.
No, tak, słusznie.
Mhm. Tak, zdjęty ma szał, więc możesz walić spokojnie.
jeden, dwa.
Tak, strzelą te wiwerny.
Ale te wywerny są szybkie i wkurzające. Wiesz, pękły. Smokami jeszcze nie wlatuj, nie ma co.
Nie ma sensu. Niech on podchodzi, bo on musi podejść.
On musi podejść.
Dokładnie.
Yy, czary nie ma chyba sensu, bo ma to roztrzaskanie cholerne. Może może jakiegoś bufa.
W ulubionych nie ma jak.
Może buf...
Deszcz strzał.
Pokaż, jak on działał.
E, we wszystkich ulubionych, czyli strzeli w tych i w gobliny.
No to dlaczego nie? I zabije na pewno co najmniej jednego. Ale szał zdejmuje przede wszystkim, to o to chodzi. I teraz tak, ja bym pomyślał seria, żeby nie wjechać w niego, tylko tak z jak największym ruchem, żeby dostał jak największą obronę.
Mhm. Wiesz co, a jakbym poszedł tak? I teraz tak, a gobliny sięgną.
No. A od przodu? Poczekaj, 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 spojrzyj.
Zobacz, jak tu pójdę, to jestem bezpieczny.
Tak? No to dawaj. Spokojnie go zdejmij. On jeszcze nie ma szału, więc...
Sztos.
Teraz musisz, wiesz, mądrze to rozegrać.
Mądrze to rozegrać, to tak. <laughs> Ale to ładnie wyglądają te cyferki, kusi, ale...
No chyba w tego, bo on jeszcze chyba nie dostał...
Oni są wolni.
W pierdolę, kim, kim zabijesz pierdolę?
Gobliny zaraz się ruszą, ale nikogo mi nie sięgną.
A cyklopa może zdejmij szał, bo jeszcze nie miał zdejmowanego szału.
Wpierdolenia nie ma nawet tutaj.
No chyba nie. To może cyklopa?
Cyklop może go... Nie, nie może rzucić goblinem, bo nie jest ulepszony.
Nie jest. Może w cyklopa? Pierdola zabijesz jakimś drzewcem.
Mo, wiesz co, bo on potem, bo on potem zostanie ten, ten.
No jak uważasz?
Pierdolę, jeszcze będę miał czas zabić. O, pięknie.
Szczęście. Ale szał dostaje, bo zginęła im jednostka.
Mm, spoko.
Poziom szału mu wszedł. Możesz spokojnie. Tak, drzewiec nie przyjmie uderzeń cyklopa. Jeden cyklop ci nie zabije drzewców, na pewno. Jest tylko jeden cyklop.
Okej. Ale jest jeszcze bohaterka, zobaczymy co zrobi.
No, nadal. Uważam, że jeżeli ktoś ma przyjąć obrażenia, to jest drzewiec, na pewno.
Mm. pięćdziesiąt trzy.
On ma bardzo dużą obronę.
I związanie.
I związanie, i stoją w miejscu.
Ślicznie.
Dzień dobry. Zamiataj go.
Sztos.
Dobra, i chyba go, jak dobrze to rozegrasz, to go zabijesz do trupa, że tak powiem, zanim się zdąży ruszyć.
Ten robi wjazd. Tak, zobacz. Nie ma o czym mówić, nie jest kwestia rozegrania już nawet. U, słabiutko.
Spoko, ale bez kontrataku bije przecież, nie? A to jest czar. No tylko nie zastaw po prostu, wiesz, jakiegoś smoka czy coś, teraz pamiętaj, jak będziesz uderzał smokiem, żebyś nie, nie spalił swoich.
No właśnie.
No, dobrze, niech uderzy sobie.
Kontratak.
W smoka stary. dwieście życia czy coś takiego.
Charlie jest czterdzieści sześć.
Nie zrobi tyle, nie ma szansy, żeby tyle zrobić.
No nie wiem. Nie ufam ci.
Bez sensu, bo zaraz ci... Zobacz, jak on jest na pasku, on ci zdąży uciec, rozumiesz? Musisz go zabić, żeby on uciekł.
Aha, o to ci chodzi.
No właśnie o tym cały czas mówię. Wal, ty musisz mu zdjąć szał. On nie ma zdjętego szału, dlatego te obrażenia są takie małe, a ktoś musiał uderzyć. Nasuwaj.
No, teraz to już.
Ilu ich zostało? Nadal. Ktoś musiał dostać tego hita, stary.
Dobra.
I spaliłeś mu bohatera najmocniejszego z takimi statami. Dzień dobry. Dobrze. Eksperckie.
Trzy.
I teraz spróbuj gonić żółtego. Nie zajmując kopalni po drodze. I możesz spokojnie, myślę, zrobić coś takiego, że polecić za nimi do tego teleportu.
Zanim. Przez teleport i...
Mhm.
Ale.
Ale, no, gratulujemy Tomkowi. Jest najzajebistszym playerem w Heroesy. Wszystkie poradniki znajdziecie u niego na kanale, link będzie w opisie. No i widzicie.
Od dziś zaczynam serię poradników z gry Heroes pięć.
Dokładnie tak. Najlepszy gracz świata.
Następny odcinek już na moim kanale już jutro. Trzymajcie się.
Cześć!